Aha, tak, Rafi to ja. Jaki dziwny głos, ale dobra. Ej, witam was serdecznie, jestem Rafi, a to jest program Mam talent w telewizji, TVN. To wszystko pasuje mi, eleganckie tu jury Małgorzata Foremniak i wojewódzki Kuba, Agnieszka Chylińska i moja tutaj próba. Stoję tu na scenie, myślę, że się uda. Ciężko pracowałem, żeby umieć to, co umiem. Nic innego do roboty nie mam w sumie. Nie będę robił tutaj elo ziom. Yo, ja jestem tutaj po to, żeby zrobić show. To jest mój flow, który robi duże boom. Mój rap jak dynamit, robi wielkie boom. Kto by pomyślał, że ktoś taki jak ja taki talent w sobie ma i radę da. A 100 tysięcy euro drogą nie chodzi, nie. Dajcie mi szansę, no co wam szkodzi? Ja mam talent, ja mam patent. Mnie nie to nie męczy, bo ja mam zamiar wygrać 300 tysięcy. Yeah. Ja mam talent, ja mam patent. Mnie nie to nie męczy, bo ja mam zamiar wygrać. Bo jestem Rafi po przezwisku. Kochane jury, nie naciskajcie przycisku. Dajcie mi szansę wejść do 40. Wygram ten program od deski do deski. 300 tysięcy, jak to pięknie brzmi. Nie będę ukrywał, że to pasuje mi. Mówią, że niewyparzona moja gęba. Zresztą Kubie stanęły włosy dęba. Właśnie tak, Rafi dla was. Dobra, dzięki. Dobra, dzięki. Dzięki, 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 dzięki. Witam was serdecznie, eleganckie tu jury Małgorzata Foremniak i wojewódzki Kuba, Agnieszka Chylińska i moja tutaj próba. Stoję tu na scenie, myślę, że się uda. Ciężko pracowałem, żeby umieć to, co umiem. Nic innego do roboty nie mam w sumie. Nie będę robił tutaj elo ziom. Yo, ja jestem tutaj po to, żeby zrobić show. To jest mój flow, który robi duże boom. Mój rap jak dynamit, robi wielkie boom. Kto by pomyślał, że ktoś taki jak ja taki talent w sobie ma i radę da. A 100 tysięcy euro drogą nie chodzi, nie. Dajcie mi szansę, no co wam szkodzi? Ja mam talent, ja mam patent. Mnie nie to nie męczy, bo ja mam zamiar wygrać 300 tysięcy. Yeah. Ja mam talent, ja mam patent. Mnie nie to nie męczy, bo ja mam zamiar wygrać. Bo jestem Rafi po przezwisku. Kochane jury, nie naciskajcie przycisków. Dajcie mi szansę wejść do 40. Wygram ten program od deski do deski. 300 tysięcy, jak to pięknie brzmi. Nie będę ukrywał, że to pasuje mi. Mówią, że niewyparzona moja gęba. Zresztą Kubie stanęły włosy dęba. Właśnie tak, Rafi dla was. Dobra, dzięki.
Mam talent, ja mam patent, mnie to nie męczy, bo ja mam zamiar wygrać 300 tysięcy. Yeah. Ja mam talent, ja mam patent, mnie to nie męczy, bo ja mam zamiar wygrać. Bo jestem Rafi po przezwisku.
Wchodzę bilet i buchamy jury, nie naciskajcie przycisku. Dajcie mi szansę wejść do 40, wygram ten program od deski do deski. 300 tysięcy, jak to pięknie brzmi, nie będę ukrywał, że to pasuje mi. Mówią,